Witamy serdecznie, jesteśmy na Raw Vegan Restaurant w Lake Forest. Chciałem Państwu pokazać i poopowiadać troszeczkę na temat zdrowego jedzenia, o jak się je produkuje, dlaczego powinniśmy jeść zdrowo i przede wszystkim czytać to, co jemy, czytać etykiety a, lub co jest pod etykietami, ponieważ można znaleźć tam bardzo interesujące informacje. Po pierwsze, gdy idziemy do sklepu i kupujemy paczkę produktu jakiegoś i zaczniemy czytać składniki, to po pierwsze nawet nie możemy tego wymówić, a lista jest tak długa, że, że to po prostu czysta chemia jest. Dlatego powinniśmy zwracać większą uwagę na temat tego, co, co jemy, co idzie do naszego ciała. I jedną z rzeczy, których tutaj robimy, wszystkie produkty robimy samemu. Wszystko robimy samemu, przygotowujemy samemu. Jest a chleb z cebuli, z ziaren słonecznika i ziaren, a to się nazywa lnu, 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 ziarna lnu. A to, to są suszarki. To ogólnie jest Excalibur Food Dehydrator dziewięć tysięcy. Wszystkie produkty, które tutaj suszymy w nim, y, trzymamy poniżej a, stu osiemnastu Fahrenheita stopni. To jest ogólnie bardzo proste urządzenie. Ma, ma kilka tac. W środku jest jeden większy wiatrak, który po prostu produkuje, wytwarza ciepło.
Hmm.
To tak to się robi. A chleb, tak jak widać, się yy, po pierwsze mielimy ziarna słonecznika oraz ziarna lnu. Później kroimy cebulę, mieszamy wszystko razem w takiej oto dużej misce, jak tutaj wygląda. Taka jedna duża miska wystarczy na, na dwa, na dziewięć tac, na dziewięć tac, żeby włożyć do, do suszarki. Później dodajemy troszeczkę a, oliwy z, oli, z oliwek i świeżej a, i wody, wody z, a, z solą morską. Wszystko miksujemy razem, później rozkładamy to na tacy z taką oto folią. Jak to już się troszeczkę wysuszy, zabieramy folię, zdejmujemy i zostawiamy chleb na, na trzydzieści godzin w suszarce.
Również, jak już powiedziałem, wszystkie składniki robimy samemu tutaj, a włącznie z lodami. Bardzo popularną, a bardzo popularnym urządzeniem, które tutaj jest niezbędne, jest Vitamix. Jest to a, bardzo szybki blender, w którym również robimy lody. Lody robimy z, y, y, skład to jest, składa się głównie za, z kremu z migdału, więc najpierw moczymy migdały przez osiem godzin. Wszystkie a nasiona powinniśmy moczyć, to jest dla, dla lepszego trawienia. Wszystko to moczymy w wodzie. A, przepraszam. Okej, wszystko to moczymy w wodzie. Później a, wodę, wodę wylewamy, prze, przelewamy do, do blendera, mieszamy z wodą. Później starodawną metodą, staroda, starodawną metodą używamy takie, jak to na, nasze babcie kiedyś używały takie, takie torby z, nie wiem, czy to jest len czy bawełna, i po prostu przele, ta, tak, tą samą metodą robimy mleko.
Mhm. Taka sakiewka na kasę.
Tak, tu się po prostu wlewa wszystko, później się, później się ściska i ten cały krem czy mleko wylatuje, a, a skóra zostaje w środku.
A! No pamiętam. Mhm. Tym Vitamix też można zupy robić. Ja ostatnio byłem na prezentacji e, w Costco i koleś tam po prostu, wiesz, wrzucił jakieś warzywa.
Zu, robimy zupy, robimy lody tak samo, na przykład takie tutaj lody, jak, jak mamy.
E. To naprawdę dobre jest.
To jest akurat a, wanilia, czekolada i, i dynia.
Mhm.
Właśnie to też między innymi robimy je w, a, w Vitamix. Później, później prze, przelewamy, to jest taka, to są ma, maszyny do robienia lodów, takie małe, tak to chodzi. Tu, tu jest druga część tego w zamrażarce.
Ładnie pachnie wszędzie, kurde.
Tutaj się przelewa te wody, y, lody
Nie jest okej.
i, i się później wkłada do tej maszyny na, na trzydzieści minut.
Mhm.
Tak oto powstają lody.
Hmm.
Również robimy własne, a to jest sernik. Jest ona, jest on zrobiony, spód jest zrobiony za, z dyni.
O, wow.
Nie, nie z dyni, z tych, z daktyli, z daktyli, z, ko, z kokosa i, i z tych, a, i z orzechów.
O, wow.
A, a cały ten a, krem jakby, ten y, ser jest zrobiony z orzechów nerkowca oraz za, z mleka z migdałów, wanilii, a, co jeszcze?
Mhm.
To wszystko. To wszystko jak pamiętam.
Spoko.
A, tutaj trzymamy jakieś produkty. Na przykład o, tu jest nasze mleko z migdałów, które robimy tutaj również.
Hmm.
To jest mleko z migdałów. Tutaj jest a dopiero co świeżutki ham, hummus, jak to się nazywa, z garbanzo.
Do czego to jest?
To, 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 się, to jest a, taki śródziemnomorski a, serek jakby, coś takiego.
Aha.
Nie wiem, jak to wytłumaczyć za bardzo. A, tutaj są na nasze um, sery, to jest ser z nerkowców na przykład.
Spoko. Mhm. Hm. Wszystko robicie, tak?
Tak, każda rzecz jest ro robiona tutaj. Jakieś a, sałatki, a, takie te
No, to jest bardzo dobre.
brownies. Tylko trzy składniki, a czekolada, surowa czekolada, a daktyle i orzechy.
Mhm.
Wszystko zmiksowane razem.
No, dobre to było, pamiętam.
A
<laughs>
jedna z najlepszych rzeczy, które można jeść, to się nazywa kale po angielsku. Po, polska nazwa to jest a, jarmuż. Staje się to bardzo popularne w Polsce, słyszałem. Jest to bardzo zdrowe warzywo, tak, jarmuż.
Jarmuż? W życiu nie słyszałem. O.
A jest bardzo bogate w, żel- w żelazo przede wszystkim. Można z tego robić smoothie, soki. Namawiam szczególnie do, do robienia własnych soków z warzyw. Kupić sokowirówkę i po prostu zamiast ze sklepu kupować jakieś tam w butelkach, które są pe a pełne konserwantów, po prostu kupić swój własną sokowirówkę, warzywa na rynku gdzieś i, i robić własne, własne, własne soki po prostu każdego dnia.
Mm.
To jest taka duża porcja witamin, że, że w innych suplementach raczej tego nie dostaniemy.
Wow. Spoko.
Co jeszcze? O. Poza tym, a, tak, tak samo te kiełki. To są akurat kiełki pi. To jest też bardzo dobra rzecz.
Mhm.
A, po, ponieważ takie coś chce być wielką rośliną, prawda?
Mhm.
I gdy my to zetniemy w odpowiednim momencie, cała ta energia, która jest tutaj, idzie do naszego ciała i my to wszystko, a nasze ciało to właśnie spożyje.
Mhm.
A, także y, kiełki słonecznika są bardzo dobre, a alfa, alfa, pea sprouts, jak najbardziej, tak samo.
Hmm. Nie. Coś będzie, ci powiem.
Dobra.
Wiesz co, mnie interesuje ta woda jonizowana. To jest coś, to jest coś, czego mogą ludzie nie wiedzieć.
Okej, dobra, opowiem, opowiem tylko o wodzie.
Już nie musisz tego nalewać, tylko nie.
Tu jest a, ionizer water, water machine, więc a ta ogólnie chodzi o to, żeby my mamy, spożywając bardzo dużo mięsa i nabiałów, na, nasze ciało jest ogólnie naładowane kwasem.
Mhm.
I wszyscy, żeby trzymać, poprawić swoje zdrowie, powinniśmy jeść więcej warzyw i owoców, po prostu żeby tak samo podnieść poziom P H w naszym ciele. Ogólnie ta, ten ionizer produkuje dwa rodzaje wody. Acidic, czyli a, wodę kwasową zasadową, albo, albo ionize, jak to się nazywa po polsku?
A ja no, nie wiem.
Alka, alkaliczna, alkaliczna, albo alkaliczną P H. Więc a gdy robi zasadową, P H jest na poziomie cztery przecinek zero, więc to jest najlepsza woda do mycia warzyw, ponieważ za, za, a zabija wszystkie bakterie.
Jak z piciem tej wody?
A z piciem wody zalecamy P H dziesięć, żeby podnieść po prostu yy, współczynnik P H w własnym ciele.
Jakie będą, jakie będą korzyści z tego tytułu?
Ko-, ko-, korzyści są bardzo duże. Le-, lepszy, jak to się mówi, przepływ krwi, a skóra się poprawia.
Aha.
Jest dużo, warto sobie poczytać na ten temat, jest bardzo dużo interesujących ar-, artykułów na ten temat.
Jakieś limity?
Tam są takie
No to maszyna mnie ciekawe ci powiem, nie wiem, czy ja czy nie kupię tego czegoś.
dwie, bardzo polecam każdemu taką maszynę.
Hmm.
Jest, jest, jest to bardzo ciekawe urządzenie.
Są jakieś limity picia tej wody? Czy mogę pić ile chcę?
Nie, można pić ile, ile się chce, nie, nie ma żadnego limitu. Ponieważ wszystkie te, te jony czy tam kationy, nie wiem, są, są, są tam z, a, zlokalizowane.
<laughs> Spoko. No.
Tak samo jak na przykład a, całe mięso i, i wszystkie produkty nabiałowe mają bardzo niskie P H, więc głównie zasadowe. Wszystkie surowe warzywa y, są bardzo wysoko y, alkaliczne, wysokie w P H.
Mhm.
Tak bardzo dobrą rzeczą jest, pierwszą rzeczą, gdy się obudzimy, po prostu nalać sobie troszeczkę świeżo wyciśniętego soku z cytryny ze zwykłą wodą, czy, czy z taką wodą i po prostu wypić ją. To jest pierwsza rzecz, yy, gdy się obudzimy, wypić sobie troszeczkę wody z, z sokiem z cytryny, żeby nas po prostu to przeczyściło troszeczkę.
Mhm. Hmm. Ciekawe to jest, ja zastanowię się na to.
Tak. Tak. Tutaj mamy też na przykład a, Dopiero skończyliśmy robić sok. Na, nasza sokowirówka to jest Champion e, Commercial.
Reklama właśnie zrobiona.
Reklama właśnie. Nie, po, robię reklamę, bo polecam ten, a, tą sokowirówkę, bo jest bardzo, bardzo łatwa, bar, bardzo łatwa w, w demontażu.
<laughs> No to no, zróbmy, no jasno. No kupujcie czempiona.
Na przykład składa się tylko z pięciu części ogólnie.
Mhm. No tego się nie rozbiera, nie to.
Nie, i, i tak to muszę i tak to muszę umyć, więc a dopiero zrobiliśmy sok, a z ogórka z cilantro.
Mhm. To jak cilantro. No czuję właśnie.
Cilantro, y, seler naciowy, a włożyliśmy jeszcze a troszeczkę pomidora, troszeczkę pomidora, czosnek, papryczkę jalapeno i, i ginger to jest a, kminek, nie, nie, nie kminek, um, ginger, więc jest, taka kombinacja była.
Mm. Nie wiem. Ginger to ginger. <laughs> Aha.
Każdemu polecam świeże, wyciśnięte soki, soki z warzyw albo owoców. Tutaj właśnie dopiero wycisnęliśmy świeży sok z pomarańczy, jak również.
Mhm. No.
To jest urządzenie, o którym mówiłem, Vitamix.
Mhm. To.
Można zobaczyć, jak to, jak to szybko chodzi.
Toż to mam. No.
To jest najlepsze urządzenie, jakie może tylko być. Można tam po prostu wszystko w nim robić. Ka- każde pożywienie.
No ja wczoraj robiłem zupę z tortilli właśnie. E, wrzuciłem tam, czy ona wrzuciła tam kawałek kostki, nie? Tak jakby z knura, tylko że wegetariańską.
Aha.
E, jakąś tam marchewkę, jakieś inne cuda. Zmieliła to na szybko, a potem na wolnym kręceniu wrzuciła kawałki tortilli, nie? Gitara, no.
No, oczywiście.
Czekaj.
Nie, wszystkie takie rzeczy są raczej zdrowe.
Spoko.
Mogę jeszcze pokazać, a jak wygląda spód od pizzy.
Wegańska pizza.
Nie, tutaj akurat mam spody tylko przygotowywane wcześniej.
O kurde, to wygląda kawałek ziemi, jakby jakiś torf.
Jest to spód zrobiony um, z orzechów, z cukinii i z ziaren lnu.
Wow. Jesus Christ. Nawet nie wiedziałem, że takie cuda istnieją. <laughs>
Tak, są. Po, po czym było y, suszone w suszarce przez dwadzieścia cztery godziny.
Mm. Nie no, gitara, kurde, gitara. Co, po prostu zapraszamy wszystkich do Vigos.
Nie, zapraszamy wszystkich do, do zdrowego stylu życia, żeby po prostu uważać na to, co się je, bo teraz w tym momencie, co oni robią z jedzeniem, to jest...
<laughs>
No, to tak nie powinno być.
Mm.
Ogólnie powinniśmy wrócić do natury, e- ekologiczne rzeczy A nie chemię, nie chemię, bo jedząc takie jedzenie właśnie ludzie chorują.
To.
Rak kiedyś nie był tak popularny jak teraz.
Tak, tak.
Teraz tyle osób choruje na raka, otyłość, cukrzyca, nadciśnienie.
Otyłość do tego, cuk cukrzyca. Tak.
Wszystkie te choroby powoduje jedzenie, które spożywamy, które kupujemy w sklepach. Dlatego warto, warto robić w domu własne jedzenie, ponieważ przynajmniej widzimy, co my tam dodajemy. Jeżeli się kupi coś gotowe od razu, nikt ogólnie nie ma czasu, żeby czytać, zwracać uwagę na składniki.
Mhm.
A przynajmniej jak w domu się samemu przygotowuje, to jesteśmy świadomi to, co my tam wrzucamy do tego garnka z zupą.
A jak ktoś jest z południowej Kalifornii, to zapraszamy do restauracji Vigos.
Zapraszam bardzo serdecznie.
Okej, dzięki za mały wywiadzik. E, trzymajcie się, hej.